Automaniacy, zaczynamy nowy sezon My Ride Rules.
Będzie niezła jazda.
Tym razem podkręcimy obroty na jeszcze wyższy poziom.
Czerwony diabeł, naprawdę jak od Prady.
Silniki są szybsze.
Wygląda jak superwóz i to jest superwóz.
Lakier bardziej błyszczy.
Nieźle.
A zwariowani właściciele?
Było fajnie.
Są jeszcze bardziej zwariowani.
Dam radę. Teraz prawa noga.
To nie wyścig, to pogoń za szczególnym trofeum. My Ride Rules. Wtorek o szesnastej i dwudziestej w Extreme.
Wczuj się w klimat z Extreme kropka com. Tu znajdziesz wszystko o sportach ekstremalnych. Codziennie nowe materiały. Oglądaj, wgrywaj i chwal się swoimi filmami. Oraz śledź na żywo najważniejsze wydarzenia sportowe na całym świecie. To wszystko na stronie extreme kropka com.
Wonga kropka com wchodzi przebojem.
Jasne, bo szybkie gotówkowe pożyczki z Wonga brzmią dobrze.
Żadnej fałszywej nuty.
Dokładnie tak, Mira. W Wonga kropka com gramy w otwarte karty. Ty decydujesz, ile chcesz pożyczyć oraz na jak długo i z góry wiesz, ile cię to będzie kosztować. A pieniądze masz na koncie w piętnaście minut.
Kwadransiki w miasto, co wiecie?
<laughs> Nadchodzi swawolny senior!
Antyperspiranty Rexona chronią cię bardziej, dlatego możesz więcej. Tylko Rexona zawiera technologię Motion Sense, która reaguje na ruch. Im więcej się ruszasz, tym bardziej cię chroni. Możesz więcej. Rexona. Niezawodna ochrona.
Saga. Tata mówi, że nowe torebki mają większe otworki.
Otworki!
Mama, że są super. A ja myślę, że dają pyszną herbatkę.
To prawda. Nowe torebki doskonale uwalniają smak. A co ty o tym myślisz? Saga. Ulubiona rodzinna.
Syoss Color z keratyną, niezwykle skutecznym składnikiem z profesjonalnych salonów. Współtworzony i testowany przez fryzjerów, by kolor był intensywny na dłużej, a włosy mocniejsze dzięki keratynie.
I co najważniejsze, jest dostępny w sklepach.
Syoss Color. Profesjonalna koloryzacja, na którą możesz sobie pozwolić. Nowości inspirowane wybiegami mody Tokio, Los Angeles, Paryża i Londynu. Syoss World Stylist Selection.
Inspirację do nowych fiksów Knorr zaczerpnąłem od moich polskich przyjaciół. Kiełbasa. Dla niej stworzyłem fiks świderki z sosem grzybowym. Świetnie smakuje ze świderkami i sosem z grzybów leśnych.
Palce lizać. A do kurczaka wymyśliłem fiks rurki z sosem pieczarkowym. Idealnie łączy się z rurkami al dente oraz kremowym sosem. Pycha. Fiks świderki w sosie grzybowym oraz fiks rurki w sosie pieczarkowym. Znajdź codzienne inspiracje w swoim sklepie.
Czy wiesz, że wiele elementów codziennej diety zawiera kwasy, które mogą atakować twoje szkliwo i osłabiać je? Dentyści ten proces utraty szkliwa nazywają erozją. Elmex przeciw erozji daje podwójną ochronę. Wzmacnia szkliwo zębów i chroni je przed działaniem kwasów. Codzienne stosowanie pasty Elmex przeciw erozji zapewnia efektywną ochronę przed utratą szkliwa.
Czas na pyszną zabawę!
A lekcje odrobione?
Tak, tato.
Algida Śmietankowa Trio to zabawa w trzech smakach. Możesz cieszyć się nimi na wiele sposobów, bo tak śmietankowa może być tylko Algida Śmietankowa. A tak zabawna może być tylko nowa ciasteczkowo-śmietankowo-karmelowa Biscotta.
Wita Was Funk.